W tym odcinku skupimy się przede wszystkim na południowej części kraju. Tutaj dokładnie widać, że Albania to nie tylko piękne góry i ciepłe morza. To także miejsca, gdzie można podziwiać miasta, które stały się muzeami, ale również pozostałości antycznych miast. A wszystko to z listy Światowego Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego UNESCO. Zatem w drogę.
When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you.
Zwiedzanie tej części kraju zaczęliśmy od Zvernec. To mała wysepka na Adriatyku, do której prowadzi ponad dwustumetrowy drewniany most. Na wyspie znajduje się trzynastowieczny prawosławny kościół Świętej Marii, który ma dosyć ciekawą historię. Kiedyś mieścił się tu szpital psychiatryczny, a może raczej więzienie psychiatryczne. Podobno chorzy umysłowo byli tu zakuwani w kajdany, żeby nie przeszkadzali innym chorym, na przykład na gruźlicę. W czasach komunizmu wszystkie kościoły w Albanii zostały zlikwidowane, również ten. Hodża propagował hasło, że socjalizm buduje się znojem, nie modlitwami i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku zakazał wyznawania wszelkich religii i stworzył jedyne ateistyczne państwo w Europie. Dyktator zabronił praktykowania jakiegokolwiek wyznania, mordując większość duchownych i niszcząc większość obiektów sakralnych lub zmieniając ich funkcje na świeckie, na przykład na magazyny, teatry, urzędy czy więzienia, tak jak było w przypadku tego na wyspie Zvernec. Teraz teren jest zadbany, w kościele można zapalić świeczkę. Wyspa jest pokryta sosnami, w których mieszkają chyba miliony cykad. Spacerując wokół kościoła słychać ich muzykę jak w żadnym innym miejscu. Woda tutaj nie jest zbyt czysta i nie jest to miejsce do plażowania. Jest jednak domem dla krabów i wielu gatunków ptaków. Okolica ta słynie z żyjących tu flamingów. Nie są one jednak różowe, a białe. To znaczy nam udało się zobaczyć tylko te białe. Być może i żyją tu również różowe. Flamingów nie udało nam się nagrać, ale za to mamy gęsi i kaczki. Około stu kilometrów od tego miejsca w głębi kraju leży Berat. To jedno z najstarszych miast w Albanii leżące nad rzeką Osumi u podnóża góry Tomori. Po wjeździe do miasta od razu można zauważyć charakterystyczną osmańską zabudowę. Po wzgórzu zamkowym pną się białe domki z rzędami okien. To właśnie od nich Berat nazywany jest miastem tysiąca okien. To jedyne miejsce, w którym nie spaliśmy w namiocie. Wzięliśmy hotel, bo chcieliśmy mieć nocny widok na dzielnicę Mangalem, czyli tę z tymi charakterystycznymi domkami. Kiedy robi się ciemno, a cała dzielnica rozbłyska tysiącem świateł, widok jest obłędny. Z głośników zaczyna wybrzmiewać adhan nawołujący do ostatniej wieczornej modlitwy.
Gromadzi ona wielu mężczyzn na okolicznym deptaku. Można zauważyć, że w wielu domach jednak nikt nie mieszka. W oknach nie palą się światła, ale władze miasta dbają, aby dzielnica wyglądała olśniewająco i dodatkowo doświetlają domy. Trochę nie ma co się dziwić, że mało tam mieszkańców. Gęsta zabudowa na stromym zboczu nie daje możliwości swobodnego poruszania się. Wdrapywanie się każdego dnia do mieszkania, na przykład z zakupami, nie zachęca do mieszkania w takim miejscu. Nie ma możliwości podjechania tam autem. Faktem jest, że dla turysty spacer tamtymi uliczkami to uczta. Wąskie kamienne ścieżki, z których można zajrzeć praktycznie do wnętrza domów, prezentują się znakomicie. Można tam znaleźć wiele zabytkowych cerkwi czy meczetów. Nie brakuje też restauracji i hoteli. Przechadzając się tamtędy naprawdę można poczuć klimat starożytnych czasów. Na szczycie wzgórza nad miastem króluje zamek otoczony murem obronnym. Roztacza się stąd piękny widok na Berat, nie tylko na starą dzielnicę, ale całe miasto z doliną rzeki Osumi.
When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wondered if you still feel the way I feel. Are you sleeping with someone new? Someone new, someone.
Berat, miasto muzeum, na listę światowego dziedzictwa UNESCO trafiło w dwa tysiące ósmym roku. Kolejne miasto muzeum to Gjirokastra, zwana również miastem srebrnych dachów lub miastem tysiąca schodów. Pierwszą nazwę zawdzięcza charakterystycznym dachom pokrytym szarym kamiennym łupkiem. Dachy Gjirokastry są w ten sposób budowane od setek lat. W promieniach słońca dachy pięknie mienią się srebrną barwą. Ze względu na to, że miasto zbudowane jest na trzech wzgórzach, wszędzie trzeba się wspinać po schodach i stąd wywodzi się kolejna nazwa. I może nie tysiące, ale dziesiątki schodów prowadzą do twierdzy na wzgórzu. Ta majestatyczna budowla ma swoje początki w ósmym wieku, jednak obecny kształt zawdzięcza sułtanowi, który dokonał przebudowy w piętnastym wieku. Obecnie znajduje się tu Muzeum Wojskowości, Więziennictwa i Gjirokastry. Uwagę przyciąga rozpościerający się z cytadeli widok na zabudowę tego miasta. Na dziedzińcu góruje wieża zegarowa oraz scena, na której co cztery lata odbywa się festiwal folklorystyczny, uważany za jedno z najważniejszych wydarzeń w Albanii. W twierdzy można oglądać też lochy i podziemne korytarze. Trzeba jednak uważać, żeby nie wdepnąć w kupę albo nie poślizgnąć się na zużytej prezerwatywie.
Pomimo że wstęp na teren twierdzy jest płatny, kwestie porządkowe pozostawiają wiele do życzenia, a wizyta w toalecie była jednym z najbardziej nieprzyjemnych doświadczeń. Wspaniałe doświadczenie za to zostawił spacer po Starym Mieście. Tutejsze domy mają niepowtarzalną architekturę. Działa tam wiele sklepików i galerii sztuki ludowej. Jest wiele miejsc, gdzie można spróbować tradycyjnych dań. Uroczo, niepowtarzalnie i bardzo klimatycznie. W Srebrnym Mieście urodził się dyktator Enver Hoxha. Od dwa tysiące piątego roku Gjirokastra znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Na trasie do bądź Gjirokastry można odwiedzić najpopularniejszy cud naturalny w Albanii – Blue Eye.
When I'm sleeping with someone new.
Jest to źródło rzeki Bistrica i naprawdę wygląda jak niebieskie oko. Wypływa z niego około sześć metrów sześciennych wody na sekundę. Głębokość źródła pozostaje zagadką, ponieważ nurkom udało się zejść na głębokość pięćdziesięciu metrów. To zjawiskowe miejsce przyciąga mnóstwo turystów. My mieliśmy to szczęście, że byliśmy późnym popołudniem i poza gorącym sezonem, więc nie było tłoczno. Jednak w wakacyjne miesiące jest ponoć problem z zaparkowaniem, nawet motocyklem. Trzeba dodać, że woda tutaj ma jakieś osiem stopni, co jednak nie zniechęca wielu śmiałków do kąpieli w tym miejscu.
Mm. Talking about my bad as I get ever mattered. You threw it away, and now you're looking.
Tuż przy greckiej granicy, około piętnastu kilometrów od Sarandy, leży antyczna osada Butrint. Położona nad Słonym Jeziorem w Parku Narodowym, jest nie lada atrakcją dla miłośników historii i archeologii. Niektóre ruiny mają swój początek w trzecim wieku przed naszą erą. Wstęp na teren jest płatny, a ulotki informacyjne z mapkami są dostępne w kilku językach, również w polskim. Ze względu na swoje położenie, Butrint jest idealnym miejscem do spacerów. Wśród drzew nad jeziorem nawet w bardzo słoneczny dzień można przyjemnie spędzić czas. Można tam podziwiać świątynię Asklepiosa, teatr, baptysterium, bizantyjską bazylikę i wiele innych zachowanych ruin.
Think of you when I'm sleeping with someone new.
Butrint na liście UNESCO jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Będąc w Albanii nie sposób pominąć tematów związanych z tamtejszą kuchnią. Kraj ma bardzo bogatą historię. Przez jego tereny przewinęły się różne narodowości, z których każda zostawiła po sobie jakiś ślad w kuchni. Z naszych obserwacji wynika, że rodzaje dań w dużej mierze zależą od części kraju, w której się znajdujemy. I tak na terenach górskich królują proste dania z ziemniaków, mąki i sera oraz jagnięcina i baranina. Bieda i brak dostępu do towarów ukształtowały kuchnię tak, aby posiłki były tanie i proste, składały się z produktów dostępnych na miejscu. To tłuste i bardzo kaloryczne jedzenie. Wybrzeże zdominowane jest z kolei przez kuchnię śródziemnomorską, bogatą w ryby i owoce morza. Lekkie jedzenie z dużą ilością warzyw, bardzo odmienne od tego górskiego. Popularne są potrawy włoskie, makarony i pizza. Im bliżej granicy na południu, tym więcej restauracji prowadzonych przez Greków, serwujących musakę, tzatziki i trilecze. Nam albańska kuchnia przypadła do gustu. Królują tam świeże owoce i warzywa. Papryka i pomidory dojrzewające w promieniach słońca są aromatyczne i smaczne, a mięso z tradycyjnych hodowli smakuje zupełnie inaczej. Za każdym razem będąc w takich miejscach korzystamy z bogactw mórz. Głównymi daniami, które spożywamy, są zupy rybne i owoce morza. Kilka razy zdarzyło się nam, że po skończonym posiłku dostaliśmy darmowy deser albo raki. Jak już wcześniej wspominaliśmy, Albańczycy to sympatyczni, przyjaźnie nastawieni ludzie. To bardzo duży skrót informacji o albańskiej kuchni. Wydaje nam się, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie. A teraz kończymy ten smaczny przerywnik i zmierzamy dalej, na południe. Południowa Albania to również Riwiera Albańska ciągnąca się wzdłuż Morza Jońskiego, obejmująca teren od przełęczy Llogara przez okręg Vlora aż do Sarandy. To najbardziej turystyczne miejsce w Albanii z najlepiej rozbudowaną infrastrukturą turystyczną. Jadąc drogą S H osiem, która jest jedną z najciekawszych tras na Bałkanach, obowiązkowo trzeba zatrzymać się w punkcie widokowym nad przełęczą Llogara. Rozpościera się stąd przepiękny widok na wybrzeże i serpentyny, które tworzy S H osiem, a w oddali widać oddaloną o czterdzieści kilometrów grecką wyspę Korfu. Na tym naturalnym tarasie widokowym można zobaczyć startujących spadochroniarzy.
Knowing your body feels so tired to get out of bed. You pour your heart on a letter.
To chase it away. Got sad, and it's all because of you. Hey, was gonna give you more time forever.
Na temat nadmorskich miejscowości nie jesteśmy w stanie powiedzieć zbyt wiele, ponieważ nie spędziliśmy tam dużo czasu. Vlora, Saranda czy Ksamil to kurorty jak wszędzie indziej. Plaże pełne parasolek i leżaków, za nimi ulica, przy której ciągną się sklepy i restauracje. Króluje tam gęsta, wysoka zabudowa hotelowa. Mieliśmy trochę wrażenie, że z hotelu do hotelu można przejść przez okno. My znaleźliśmy miejsca bardziej ustronne, nie w centrum miast. Plażowanie to obowiązkowy punkt pobytu w Albanii. I tak jak południowa i środkowa część wybrzeża nie wywarły na nas jakiegoś większego wrażenia, to nie ulega wątpliwości, że Morze Jońskie to prawdziwa atrakcja. Przejrzysta ciepła woda przyciąga coraz większe rzesze ludzi. Przewidywalna pogoda, śródziemnomorski klimat, nieodkryta kultura, niezbyt wygórowane jeszcze ceny powodują szybki rozwój turystyki w tym kraju.
Know what they say, only time will tell. You know what they say. Did I ever really care? I don't think I did. When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wondered if you still.
Z roku na rok Albania odwiedza coraz więcej ludzi. I nic w tym dziwnego. Albania hipnotyzuje swoim urokiem i uzależnia. Chce się jej więcej i więcej. Pomimo tych swoich czarnych stron, dla nas to miejsce, do którego chętnie kiedyś wrócimy, żeby poznać je jeszcze bliżej i odkryć to, czego nie zdążyliśmy tym razem. To już ostatni film o Albanii w tej formie. Niebawem będziecie mogli jeszcze obejrzeć Albanię z lotu ptaka, w którym będzie znacznie mniej gadania, a dużo więcej widoków. Mamy nadzieję, że choć trochę przybliżyliśmy Wam ten kraj, a jednocześnie zachęciliśmy do jego odwiedzenia. Dziękujemy, że z nami byliście. Oczywiście zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, co pozwala nam na jego rozwój i dalszą motywację do pracy. Do zobaczenia.